When you're alone and life is making you lonely, you can always go downtown.
Jeżeli tutaj trafiłeś, to obstawiam, że Last Night in Soho już widziałeś i jesteś gotów wysłuchać mojego biadolenia o tym, jak mi się owy film podobał, tym razem bardziej szczegółowo. W przeciwieństwie do mojego poprzedniego materiału spoilerowego, gdzie to mogłem walić jedynie ogólnikami i nie dane mi było wejść w szczegóły z wiadomych przyczyn. A więc co ostatniej nocy w Soho oferuje, że film aż tak mi się spodobał? Ba, nawet udało mu się dołączyć do wąskiego grona moich ulubionych filmów. Ano, zaczynając od najprostszego, to byłby chyba soundtrack. I to w jaki sposób nie tylko uzupełnia on film, a jest jego nierozłącznym elementem, bez którego może nie tyle, co nie dowiedzielibyśmy się tyle na temat naszej bohaterki Eli, a nie poczulibyśmy tego, co ona czuje. A właśnie przez ścieżkę dźwiękową odniosłem wrażenie, że wiem, co ona w danym momencie odczuwała i naprawdę pozwoliło mi to na zbliżenie się do bohaterki, przez co łatwiej było mi ją polubić, zrozumieć czy kibicować jej podczas późniejszych różnych wydarzeń, czy to na przykład podczas odtrącania jej przez społeczeństwo, czy podczas momentów, w których była naprawdę szczęśliwa i czuła się wolna, chociażby tak jak podczas pierwszej sceny. Film daje nam znać o tym, czego Eli lubi słuchać, co w wyniku może jeszcze nie na-, nie nakreśla, ale dokłada cegiełkę do tego, kim ona jest, co ona lubi i jakie wartości sobą reprezentuje. I tym przykładem chciałem pokazać, tak jakby się mogło wydawać, niepozorny element, a tyle uzupełnia, czyli właśnie soundtrack. Dalej przecież muzyka zmienia się. Gdy Eli zostaje samotna w scenie na imprezie w akademiku, słucha już mniej radosnych utworów. Utwory wydają się komentować to, co się dzieje na ekranie. Pod koniec, gdy dochodzą elementy kina grozy, to już mam wrażenie, że w ogóle ścieżka dźwiękowa przeszła na bardziej horrorową i powolną, co pasuje idealnie i zarazem konsekwentnie trzyma się tego, o czym cały czas staram się mu powiedzieć, czyli o ważności ścieżki dźwiękowej w tym filmie, o tym, jak wydaje się być osobnym bytem. Dodatkowo ścieżka dźwiękowa jest moim zdaniem jakby łącznikiem, razem z Eli oczywiście, między światem teraźniejszym a tym w latach sześćdziesiątych.
Bo popatrzmy, tu i tu mamy podobnego rodzaju utwory. A propos, przechodząc płynnie do scenografii, a szczególnie scenografii lat sześćdziesiątych, gdzie to klimat jest tak świetnie odwzorowany i gęsty, że aż można było go nożem kroić. Począwszy od ubiorów, tych wszystkich neonów i kończąc na realizmie, który to film zgrabnie łączy z tymi bardziej nadprzyrodzonymi elementami, jak wizje, martwe zjawy oraz oczywiście samo przenoszenie się Eli do lat sześćdziesiątych. A właśnie, realizm. To bardzo ważna część Last Night in Soho, bo pod tymi nadprzyrodzonymi elementami kryje się mocno przyziemny film, w którym to reżyser przedstawia zmagania zwykłych ludzi w dążeniu do spełnienia różnorakich celów i marzeń. O właśnie, marzenia. To motyw, który zapadł mocno mi w pamięć. Swego rodzaju motywacja dla odbiorcy, aby nie rezygnować z marzeń. Film metaforycznie pokazuje, jak one są w życiu ważne. Ważne jest to przede wszystkim, żeby je po prostu mieć. Spójrzmy na Eli. Gdy wierzy, że jej się uda, to wszystko dookoła wydaje się być piękniejsze i lepsze w odbiorze. Natomiast gdy zaczyna wątpić, popada w większy smutek i obłęd, to wszystko dookoła przestaje się układać i już jest takie bardziej przygnębiające. Sandy natomiast przestała wierzyć, że jej marzenia się spełnią i doprowadziło ją to na dno, z którego to już nie powróciła, a dalej brnęła w coraz większe zło, mordując kolejnych jej klientów. I te wydarzenia pokazały jednocześnie Eli, żeby się nie poddawać i nie rezygnować z marzeń, jak to zrobiła właśnie Sandy kiedyś w przeszłości. I to, jak się przekonujemy, na końcu doprowadziło Eli na sam szczyt. Film ma wiele wymiarów, na których to potrafi zaskoczyć nawet po kilku godzinach po seansie, gdy to dociera do nas kilka nowych faktów i niuansów. Takim chociażby moim przemyśleniem jest fakt, iż nasza główna bohaterka wcale nie widzi przeszłości, a tylko to, co umarło. Dlaczego tak sądzę? Ano mamy na to kilka tropów i po ich przeanalizowaniu ciężko mi jest myśleć inaczej. Spójrzmy na Sandy, która to na końcu wspomina, iż to nie ona umarła tej nocy z rąk Jacka, tylko pewna jej część. Ta część, którą widzi właśnie Eli. I to ta część, która mogła się jeszcze nawrócić i zmienić to staczające się życie Sandy, czy też Alex. Następnie matka Eli, która odebrała sobie życie i którą to także widzi nasza bohaterka. Kolejna to scena w pubie, gdzie to barmanka opowiada, że nie jest tutaj jak było kiedyś. O tym, że ten klimat, który był wszechobecny, odszedł i możemy to rozumieć dosłownie, albo traktować właśnie jako kolejny element, który umarł. Tym razem jednak jest to miejsce, a nie osoba, ale w które to Eli wybiera się i przeżywa w swoich wizjach czy też snach.
Ostatnim potwierdzeniem są duchy zabitych klientów Sandy, które to powiedzmy nawiedzają Eli, aby poprosić ją o wieczny spokój, którego to nie byli w stanie zaznać, dopóki Sandy czy też Alex żyła. Muszę także pochwalić przesłanie, jakie film stara się nieść, a mianowicie fakt, iż bycie innym jest w porządku i nie należy się tego wstydzić i starać się na siłę dopasować do reszty społeczeństwa. Jako przykład to oczywiście podam Eli, która to ma problemy z dostosowaniem się do reszty społeczeństwa. Nie czuje się w porządku i komfortowo przebywając z nimi. Ale mimo to przez sporą część filmu stara się jak może, aby wbić się w tą społeczność studencką. Ale z niepowodzeniem. Lecz na szczęście z pomocą jej kolegi i babci zaczyna docierać do niej fakt, iż może to wszystko nie jest takie złe i nie należy się siebie wstydzić i ukrywać tego, kim się jest, a wręcz przeciwnie. Pokazuje, film pokazuje na koniec, iż bycie innym może być największym przywilejem, jaki nas może spotkać. Sandy dla kontrastu to zostawiła i staczając się na dno, opuściła tą oryginalną część siebie, tą pewność i pozytywne nastawienie, stając się taką samą osobą, jakich wiele. Film pokazał mi, czy może bardziej przypomniał, czym jest miłość reżysera do kina, bo właśnie tym jest ten film, listem miłosnym do różnego rodzaju gatunków, trafiającym do różnych odbiorców, przemycającym sporo motywów, dziełem kompletnym na płaszczyźnie wizualnej, muzycznej oraz fabularnej. Dziełem, który ma bohaterów z krwi i kości, z realistycznie napisanymi dialogami, których to zmagania śledzimy z zaciekawieniem, odpowiednio z zaniepokojeniem czy z zadowoleniem, czyniąc z Last Night in Soho niezapomniany obraz.